Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale. Tak trochę w środku tygodnia, ale że w sumie wleciała ta promka w Rossmannie i poczułam po prostu taką olśniewającą inspirację, żeby nagrać ten filmik. To jest, skleciłam go tak w sumie na szybko w środku tygodnia z moimi absolutnymi hitami, z rzeczami, których po prostu używam religijnie, które uwielbiam i za które dałabym sobie rękę uciąć, ale nie obcinajcie mi jej, jeżeli wam nie pasują. Każdy wybiera kosmetyki do siebie, to są moje absolutne hity, moi ulubieńcy po prostu wszechczasów. I jeżeli szukacie czegoś podobnego albo macie podobne upodobania jak ja do makijażu, to możecie wypróbować te kosmetyki i zobaczyć, co o nich sądzicie. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to hejka, tutaj Ola, będzie mi super, super miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. Zostawcie kciuki w górę, jeżeli skorzystacie z promki w Rossmannie. I nie przedłużając już, przechodzimy do rzeczy, czyli moich absolutnych top, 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 top ulubieńców makijażu. Mam tutaj cały piękny koszyk i myślę, że będę wyciągać z niego rzeczy randomowo, trochę taka loteria. Dobra, zaczniemy od rzeczy, którą nabyłam niedawno, ale szybko skradła moje serce. Lovely Make Me Highlighter i tu pisze, że to jest kulturo-, kultowy kosmetyk dwa tysiące dziewiętnastego roku. Widzę, dlaczego dostał taką nominację i dlaczego jest tak lubiany, ponieważ jest naprawdę genialny. Świeci się po prostu jak taka piękna tafla i mój trik to tutaj używać go razem z podkładem i on wtedy daje wrażenie takiej mokrej cery. I tutaj ja mam cerę bardzo suchą, dlatego dla mnie to jest efekt bardzo lubiany i bardzo pożądany. Jeżeli macie cerę bardziej tłustą i nie lubicie takiego feelingu wilgoci, to nie wiem, czy by się Wam sprawdził. Miałam kiedyś taki podobny z L'Oreala, który kosztował czterdzieści złotych. Różnica jest praktycznie żadna. Ten może jest trochę mniejszy objętościowo, ale też wystarczy kropelka na, na cały podkład, więc nie używa się go dużo, a jest naprawdę super. Mam akurat pod ręką kolejny rozświetlacz, dlatego od razu go tutaj wyciągam. I też jest to Lovely. Lovely robi dobrze highlightery i to jest Gold Highlighter. Jeżeli gdzieś tam e, interesujecie się kosmetykami, oglądacie kosmetyczne YouTube, to wiecie, że to jest bardzo zachwalany highlighter. I ja podpinam się pod te wszystkie zachwalające go opinie. Jest naprawdę ekstra, też ma taki efekt lustra, wystarczy troszeczkę, a naprawdę wygląda się rewelacyjnie, odbija światło, co mega widać na zdjęciach. Są dwa odcienie, jest gold i silver, więc też zależy od tego, jaki macie typ urody. Ja mam gold, bo zawsze takie ciepłe kosmetyki do mnie bardziej pasują. Ja także często w filmikach mam go na sobie, także teraz. Spotkałam się z wieloma takimi komentarzami, że ktoś mi mówił, że fajnie się świecę i to jest właściwie zasługa tego bad boya. Bardzo, bardzo długo szukałam podkładu, który spełniłby moje wszystkie wymagania. Nie był ciężki, był płynny, ale jednocześnie zakrywał dużo małą ilością. I po wielu latach poszukiwań, wielu takich prawie perfekcyjnych podkładach, znalazłam ten, który jest najbardziej idealny. To jest Maybelline Fit Me.
Matte and Poreless Normal to Oily. Ja mam odcień sto osiemnaście i on jest dosyć ciepły. Jeżeli macie chłodny typ karnacji i bardzo jasną cerę, to Wam nie podejdzie. Jest mnóstwo tych odcieni, więc na pewno jeżeli pójdziecie do Rossmanna i je zobaczycie, to coś się uda wybrać. I tego podkładu wystarczy naprawdę kropla, żeby fajnie zakryć całą twarz. Jest bardzo rzadki, ale jednocześnie jest wygładzający i mocno kryjący. Dwie warstwy to już jest makijaż totalnie wyjściowy. Wystarczy właściwie dwie pompki, żeby totalnie być set na cały dzień. Co więcej, trzyma, nie ściera się, naprawdę same superlatywy. Sposobów robienia brwi jest tyle, ile samych pisaków, flamastrów, tuszów, henny, wszystkiego. I tutaj też przez długi okres czasu starałam się znaleźć taki produkt, eksperymentowałam z różnymi, gdzie po prostu będę miała ten jeden, gdzie już nie będę musiała szukać dalej, to będzie ten jeden jedyny. I w brwiach jest to kredka Brow to Last twenty-four Hours, pomadka w ołówku. Ona jest gruba, więc fajna jest do zrobienia takiej szybkiej, grubej kreski, ale mi zależy na tym, żeby je szybko podrasować. Jeżeli mam taki luźny dzień, to po prostu tylko gdzieś tam dwa razy maznę tym ołówkiem. Ma bardzo ciepły, brązowy kolor, jest z Miss Sporty i naprawdę sprawdza się cudownie. Idąc dalej brwiami, pewnego pięknego dnia zaszłam sobie do Sephory i spróbowałam tego Brow Kit z Benefitu. I tam właśnie taki mały... I tam właśnie taka mała szczoteczka z żelem do brwi kosztowała sto czterdzieści złotych. I o ile to się fajnie rozprowadzało na testerze, to wydawało mi się, że ta cena i ta ilość trochę, trochę mi nie pasowały. Dlatego w Bourjois znalazłam zamiennik, odpowiednik, który jest większy objętościowo. To jest Bourjois Paris Brow Fiber Oh Oui. Działa bardzo podobnie. Nie mam pojęcia, jak różnią się składy, ale jeżeli wolicie tańsze zamienniki, to do brwi, do wyczesania brwi, do takiego ostatniego touchu jest naprawdę super. Też z twarzy mój absolutny hit puder. W ogóle aaa! Żyję. Dużo używam tych, widzę, kosmetyków, które mają kultowy kosmetyk jakiegoś roku. To jest tym razem kultowy kosmetyk dwa tysiące osiemnastego roku i to jest wibo Banana Loose Powder. Ultra lekki, półtransparentny puder do twarzy. To się absolutnie zgadza, jest sypki, ale bardzo lekki. Co często zdarzało mi się z sypkimi podkładami, to to, że były bardzo ciężkie i bardzo ostawały na skórze. Ten właśnie jest tylko delikatnym muśnięciem, wystarczy delikatnie na pędzelku, żeby wypudrować całą twarz. Ma fajny zapaszek, super się rozprowadza, wygładza, utrwala makijaż, czego chcieć więcej. Mam dwa tusze do rzęs, które mega, mega mogę Wam polecić i to jest wibo Extravaganza Maximum Extension Oraz Volumix Fiberlast Mascara z Eveline. Ten z Wibo trochę bardziej mi pasuje. Ja jeśli chodzi o brwi, to lubię taki podkreślony, pogrubiony i rozczesany efekt i bardzo właśnie zależy mi na tym w tuszach do rzęs, żeby rozczesywały. Te dwie maskary właśnie spełniają bardzo przystępne cenowo, nawet bez promocji, a z promocją to już w ogóle grzech nie brać. Extravaganza ma lekko grubszą szczoteczkę i to trochę lepiej pomaga w podniesieniu rzęs, ale Eveline jest cieńszy i ma taką większą, wydaje mi się, precyzję. Niemniej jednak oba używam często po prostu na zmianę. Nie było jeszcze szminek, dlatego szminki. Halo? Nie było jeszcze nic do ust i tutaj mam też super fajne polecenia. Ja ze szminkami bardzo eksperymentuję, mam ich naprawdę sporo, ale jednym z takich ulubieńców wszechczasów są szminki i to wiele odcieni z Maybelline Color Sensational. One są kremowe, ale jednocześnie są napakowane kolorem. Ta, którą tutaj mam, jest różowiutka, to jest kolor Summer Pink. Mam jeszcze drugą, która jest Dusk Rose chyba. One też mają mnóstwo odcieni, są czerwone, fioletowe, wpadające w brązy, w beże. Nie są to takie stuprocentowo matowe szminki, które trzymają się mur beton dwadzieścia cztery godziny. One schodzą, one przy jedzeniu, przy piciu trochę się ścierają, ale to jest fajna cenowa alternatywa dla droższych szminek i jeżeli właściwie nie jemy, nie pijemy, to trzymają się długo. Także nic nie jemy cały dzień. <laughs> Nie no, żartuję. Dwie propozycje do oczu, które używam bardzo często i które są właściwie na takie trochę dwie różne okazje. Mamy Maybelline Color Tattoo dwadzieścia cztery godziny. Ja w ogóle pamiętam ten kosmetyk, już miałam sto lat temu na studiach, go używałam. Wtedy miałam taki bardziej brązowy odcień. Teraz mam e, dziewięćdziesiąt osiem Creamy Beige. To jest super opcja dla osób, które po prostu biegają rano i nie mają czasu na malowanie się, rozprowadzanie cieni, robienie całego blendingu. To po prostu paćkasz palcem i jest. Daje taki codzienny, nudowy efekt. Druga opcja, trochę bardziej właśnie ekstra, to jest pigment A A Wings. Do tego trzeba jakąś bazę, on się troszkę sypie, ale jest taki cudownie czerwony. Ja długo szukałam takich bardzo, bardzo intensywnych pigmentów. Często rozczarowywałam się, bo były albo za małe, albo jakoś w ogóle nie dawały koloru, ale ten naprawdę daje radę. Jak widzicie, wiele moich kosmetyków jest właśnie w takich ciepłych, czerwono-bordowo-brązowych odcieniach. Tutaj ten pigment nie jest wyjątkiem, on jest czerwony. Dokładnie jest to zero jeden Delicious Glimmer. Zobaczcie, jak pięknie się świeci. Na powiekach wygląda naprawdę rewelacyjnie. Na randkę, na spotkanie, na imprezę, a nawet i na co dzień. A co? Ostatnia rzecz to też klasyk, który na YouTubie jest od zarania dziejów, mianowicie róż z Bourjois. Kupiłam go do przetestowania, bo naprawdę nasłuchałam się Tylu pozytywnych opinii o tych różach. Właściwie słyszałam, że ktokolwiek używa różu, to tylko z Bourjois. Rzeczywiście jest ekstra, trzyma się długo, ma taki delikatny, rumiany odcień. Ja mam pięćdziesiąt cztery Rose Frisian Frosted Rose. On przychodzi z takim małym pędzelkiem, ale używam takiego innego z Hebe. Sprawdzi się też do takiego delikatnego wykonturowania twarzy, ma wiele zastosowań. Wiem też, że na przykład niektórzy dają róż na nos. On jest taki delikatny, świetnie się rozprowadza, więc jeżeli tak robicie, to myślę, że z tym nie będzie tu problemu. I to tyle, kochani. To są moje absolutne hity z Rossmanna. Zostawcie komentarz, co wy używacie w Rossmannie, jakieś takie hity, które polecacie. Jeżeli jeszcze na przykład się nie malujecie i chcielibyście dopiero rozpocząć swoją przygodę z jakimś make-upem, to wydaje mi się, że te moje polecenia są do tego dobre. Trzymajcie się cieplutko, nie zapomnijcie zasubskrybować, zostawić kciuki w górę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, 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 pa.